Cześć wszystkim! Oto następny odcinek z mitów i legend w GTA San Andreas. Jak sami wiecie, szósty odcinek miał być ostatni, ale jeszcze znalazłem parę mitów, które mogłyby się tu znaleźć w tej serii. Dobra, pierwszy mit jest taki, że niby jak auto jest jeszcze nieszczaskane, to ma inna tabliczka, a jak go rozwalimy, to też ma inno. Tabliczka się zmienia. Sprawdzimy to na aucie od Rydera i na Greenwoodzie od Sweeta. A drugi mit to jest taki, że przy wchodzeniu od strony pasażera do czyjegoś auta przytrzymimy W i spacja, to nasz CJ nie zamknie drzwi od pasażera, a kierowca wyleci już nieżywy. Tak choćby CJ go tam jakoś w środku udusił albo co. Dobra. Z tego co wiem, to auto od Rydera tu nie będzie stało właśnie. Trzeba jakaś odjechać. To wlazujemy do tego Infernusa.
Yeah, nice and cold.
Może w Infernusie też się zmieniło, sprawdzimy. Oj, tu jest tabliczka, tu. ML724NU. Dalej ta sama.
Righteous, homie. Can I get a swig of that then?
Dalej ta sama, nic się nie zmieniło, dobra. Jadymy kaś daleko, żeby się pojawiło auto od Rydera i od Sweeta. Już powinno być. Teraz to sprawdzimy. Ten odcinek to jest taka dogrywka do tej serii. Jest od Sweeta, raczej od Rydera auto. I tutaj pisze na przedniej tabliczce Sherm, S H E R M, Sherm. A na tylniej pisze HP785FN. Dobra, pisze z przodu Sherm. Rozwalamy.
No i już mamy inną tabliczkę, już nie pisze Sherm. Już pisze teraz HP785FN, tak samo jak z tyłu. Dobra, a co się stanie, jak auto od Rydera będzie całe i strzaskamy eno tył? Zaraz się dowiemy. Już my są na miejscu. Ole drift, kurde. Jeszcze trochę i bych tak na równo zaparkował. Tutaj nasze stare auto, co my rozwalali, a tu się nowe zrespawnowało. Zaraz je rozpierniczymy. Mamy nadzieję, że Ryder zapłacił OC i AC i inne ubezpieczenia na auto.
I gotta call my pimp.
Rozwalamy tył. HP785FN. Dalej ta sama co w starym naszym aucie.
Don't make me sweat you for that reefer, homie.
Chociaż nie wiemy, jaka była tutaj na początku. A co jak wpiszemy kod? To samo. Czyli z tyłu się nie zmienia, a z przodu się zmienia. Patrzcie. Pisze Sherm. I już tutaj jest tylnia tabliczka, która była, no, tutaj było Sherm, a teraz się pojawiła tylnia tabliczka na przodzie.
Yo, I need a beer. That's icky, homie.
Dobra, sprawdzamy teraz od Sweeta auto.
Yo, my dog.
Tu pisze Grow 4L, a z przodku nie ma tabliczki.
Yo, give me some love, homie.
Dobra, pamiętajcie, Grow 4L. Tutaj macie jeszcze napisane, widzicie? I teraz przyfasolemy kaś.
Hey, upa.
Już mamy MF 88 7F 7EF.
Oh, now it's like that?
Się zmieniła tabliczka. Nawet sprawdzimy to jeszcze, jak wpiszę kod na uzdrowienie, żeby się naprawiło auto. I się zmieniła. Widzieliście. Możecie to wypróbować w własnym GTA. A teraz mierzymy do kolejnego mitu. A mianowicie, jak normalnie wyciągniemy kolesia z jakiegoś z auta, to wszystko jest spoko, ale jak przy wsiadaniu od pasażera ze strony do cudzego auta wciśniemy spacja i W naroz podczas wsiadania, to CJ nie zamknie drzwi i w dodatku jeszcze kierowca wyleci nieżywy. No to sprawdzamy tutaj, patrzcie. Jest wolne miejsce jedne. I teraz włazimy normalnie, tak jak to wszyscy robią. Klikamy F, nic nie przytrzymujemy. No i jest spoko wszystko. Ludzik se ucieko.
I teraz tak. Wlazujemy. I teraz spacja i W. Jak widzicie, nasz kierowca już jest zabity. Ale jeszcze w jakiś sposób ruszał głową na ziemi. Kurde, to było straszne. Nie wiem, czy to było nagrane, ale jak było, to zarąbiście. Spróbujmy to jeszcze raz. Patrzcie, ruszał głową, nieżywy. Kurde mać. Z archiwum X normalnie. Jeszcze raz to trzeba, kurde, zobaczyć, bo to jest niewiarygodne. I w tym czasie spacja i W. I patrzcie, patrzcie. I teraz dopiero umrze. Kurde. Zapomniałem o jeszcze jednym. Dodatkowy mit. Podobno jak wsadzimy jakiegoś kolesia do malowni i wsiądziemy do auta przemalować auto, to ten koleś będzie nieśmiertelny. Nie wiem, czy to jest prawda, bo raczej tak nie próbowałem, chociaż może, nie wiem, nie pamiętam już, ale sprawdzimy to. Już my są niedaleko malowni. Bierzemy, o kurde, glina, ale o, odjechała. Bierzemy teraz te auto. Może być byle jakie auto, ja akurat te wziąłem. Koleś za nami nie idzie, ale robimy tak. Wysiadamy. Zostawiamy sobie drzwi otwarte. Żeby tak zrobić, żeby drzwi były otwarte, to też przy wysiadaniu trzeba spacja i W kliknąć. Chociaż nie muszą być zostawione otwarte, ale ja sobie zostawił już. Wstawiamy tu i teraz zaczepiamy jakiegoś kolesia. Ty, cwaniak w czerwonej czopce.
Hit me then, homeboy.
No co to? Chodź za mną, chodź. Do komory. Za mną, za mną.
Who you think you jacking exactly?
No, koleś mnie wyciągnął. Teraz sprawdzamy, kurde. Bierzemy tutaj największy karabin. O, bazuka nawet, o, patrzcie. Albo nie, bo zaraz policja mnie będzie gonić. Czekajcie, bo tu jest jakaś zadyma. O, i widzicie, nieśmiertelny. Czarny trójkącik, a on jeszcze żyje, kurde. Zombie. To jest dopiero straszne. W prawdziwym świecie to spróbujcie. <laughs> Jak wam się uda, to dajcie znać.
No to tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania. Jak zasubskrybujecie mój kanał, to nie przegapicie nowych filmików z innych GTA. Bo jeszcze z innych GTA będę pokazywał straszne mity. No więc do zobaczenia. Możecie jeszcze polubić mojego Facebooka. Tam na bieżąco dodawam nowe filmiki. Jak ktoś na przykład nie włazi na mój kanał, a jest często na Facebooku, to tam mu wyskoczy, że ja coś dodałem. To jest nawet przydatne. Ja nie chcę, mi nie chodzi o to, że ja chcę dużo mieć lajków, tam 150 czy kurde milionów ileś lajków, no że chodzi o to, że to jest dobre dla was, że ja coś dodawam, a wy to zaraz widzicie na Facebooku. Tak więc na razie to już chyba całkiem koniec tej serii, bo już tu nie pamiętam żadnego mitu, żeby był jakiś jeszcze. A te UFO, co zawsze jest na początku po intrze, pochodzi z jednego modu. One nie istnieje naprawdę w GTA San Andreas. To ono było tak do klimatu dodane. To było z modyfikacji. Tak więc na razie zapraszam do komentowania.